Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Okto, witam was na kanale Motocyklem, ale teraz nie o motocyklu, czy o drugim motocyklu, a o samochodzie. Mam problem, miałem problem, w sumie dalej go mam, z, ze sprzęgłem w mojej Kii. Wymieniane już jest, teraz było drugi raz. Czyli było oryginalne, później zostało wymienione i teraz jest yy, kolejny, było kolejny raz wymienione. Ale problem dalej jest. A problem był taki, że może pozwólcie, że zacznę od początku. A tak, żeby mi wygodnie było, to sobie wziąłem siedzonko i wam trochę poopowiadam. Czego by tu zacząć? A może od początku. Ech, tak jak wam już wspomniałem, problem w mojej kijance jest ze sprzęgłem. Jak widzicie na stole, przejdziemy do tego za chwilę, jest zestaw, powiedziałbym, że prawie kompletnego sprzęgła. Ech, a na pewno będzie więcej tego tutaj do zestawu, dlatego że jeszcze coś w nim, w niej trzeba wymienić. Ale wracamy do początku, początku, jak to się zaczęło i co się stało, e, że ja te sprzęgło ponownie, drugi raz wymieniłem. Teraz chyba lepiej mi widać. Pierwszy raz te sprzęgło było wymieniane ze względu na to, że po prostu je zajechałem. Nie było jeszcze do końca zajechane, ale już, jak wiadomo, to w kijankach sprzęgło szarpie bardzo. Jest tak standardowo, no już z salonu potrafiło przejechać parę tysięcy kilometrów i już poszarpywać. Się do tego przyzwyczaić, ale już miałem tam sto czterdzieści dwa tysiące bodajże kilometrów przejechanych, więc postanowiłem, że wymienię sprzęgło. Pierwszy raz wymieniłem to sprzęgło. E, Okazało się w ogóle, że mam popsuty mm, wysprzęglik. Czyli to jest ten wysprzęglik, który wsadziłem przy stu czterdziestu tysiącach kilometrów. To jest właśnie on. Zobaczycie go sobie. Wygląda jak nówka. Tak więc popsuł mi się tam wysprzęglik, sprzęgło zostało wymienione. Okazało się właśnie, że nie da się odpowietrzyć układu całego, więc wymieniłem również wysprzęglik. I później bardzo ładnie schodziło sprzęgło. A podkreślę jeszcze, że przed wymianą całego sprzęgła, jak to auto jeszcze chodziło na tym oryginalnym sprzęgle, na tym wysprzęgliku, który był już popsuty, Tak jakoś mniej więcej przy pięćdziesięciu tysiącach zaczęło mi ciężko chodzić sprzęgło. Na ty-, nie na tyle ciężko, że nie da się go po prostu, nie dało się go po prostu wrzucić ani nic, po prostu dużo ciężej. Ale nic z tym nie robiłem, bo stwierdziłem, że może po prostu się przyzwyczaiłem i, i tak ma chodzić. Jeździłem aż do stu czterdziestu tysięcy kilometrów, aż wymieniłem sprzęgło i przy odpowietrzaniu okazało się, że nie da się odpowietrzyć. Po prostu dopóki był płyn w układzie, to ten wysprzęglik cały czas działał. No i to była pierwsza właśnie wymiana sprzęgła z mojej em, strony po prostu, bo chciałem je wymienić, a nie, że było jakoś bardzo dojechane. Dało radę, by tym jeździć spokojnie jeszcze, ale już dla świętego spokoju, ym, i tego, że troszeczkę gorzej chodziło, ym, je wymieniłem. I przejechałem do stu osiemdziesięciu trzech tysięcy kilometrów mniej więcej. I nagle jadąc tam z zakupów na światłach, stałem na światłach, próbuję wrzucić sprzęgło, czuję już, że te sprzęgło nie idzie mi do końca. Próbuję wrzucić jedynkę, niestety ta jedynka nie wchodzi, dlatego że sprzęgło nie wysprzęgliło. W pewnym momencie, tak na siłę nawet rzucając, no bo wiecie, stoją auta za wami, próbuję się ruszyć, nie da rady, włączyłem awaryjki, wcisnąłem to sprzęgło troszeczkę mocniej, tak, tak naprawdę wcisnąłem je mocno i jedynkę i mi auto zgasło. No wiecie, też stres, nie? I wszystko. Auto zgasło. Wciskam jeszcze raz sprzęgło, puściłem to parę razy nawet. Wciskam sprzęgło, próbuję odpalić auto, nie da rady. Nie dało rady, dlatego że właśnie sprzęgło, znaczy mm, pe-, pedał sprzęgła nie szedł do końca i nie wchodził ten sensor. Pokażę Wam na filmiku, y, mniej więcej myślę, że tutaj go gdzieś wrzucę, jak to miało wyglądać i który to sensor nie, nie wchodził do końca, nie, nie przyciskałem po prostu go pedałem i dlatego mi auto nie chciało odpalić. Nacisnąłem pedał na maksa, wywaliło mi przez pompkę tutaj, w tym miejscu, że mi ten płyn wywaliło, wcisnąłem pedał naprawdę do końca, odpaliłem auto, wrzuciłem jedynkę, zjechałem na pobocze, powciskałem parę razy sprzęgło, auto mi odpaliło ponownie. Ym, niestety musiałem je naciskać troszeczkę mocniej, jedynkę, więc wpadłem na pomysł, że jeśli parę razy wcisnę i jako tako łapię, yy, mi ten czujnik, ten, ten wchodzi ten guziczek, który właśnie tam wam pokazywałem, no to dam radę, yy, dam radę dojechać. Na światłach najwyżej będę gasił auto, wrzucał sobie jedynkę, odpalał i dopiero puszczał i startował. Dwójka, trójka, czwórka, jeśli już byliśmy mm, w miarę rozpędzeni, wchodziła. Nie wchodziła jakoś nie wiadomo dobrze, nie wiadomo jak dobrze, ale wchodziła. Jakoś do domu się tam doczłapałem.
Jeździłem po paru mechanikach i każdy mówił, że sprzęgło. Sprzęgło, padł docisk, prawdopodobnie nie dociska, dlatego nie da rady. No dobra, no to jeśli padł docisk, ja zostałem ym, wysłany do kogoś, kto się tym mniej więcej zajmuje i robi sprzęgło. Więc pojechałem do tego pana, powiedziałem tam, że to i to tak wygląda. No i powiedział, że sprzęgło. Więc wymieniłem. Ok, wymienili mi sprzęgło. O, tam nie będę wam opowiadał co i jak. Sprzęgło wymienione, jedynka, dwójka, trójka, wszystkie biegi ładnie wchodzą. Ale dalej jest to uczucie, że sprzęgło nie idzie do końca. Tak więc schylam się do tego pedała. Patrzę na ten ogranicznik, który pokażę wam tutaj. I niestety, ale pedał dalej nie idzie do końca. Ja trochę pojeździłem, nagle odpalam auto na podwórku i auto nie chce mi odpalić przy wciśniętym sprzęgle. Pierwsze, co przyszło mi na myśl, więc że prawdopodobnie ten guzik się nie wciska przy pedale sprzęgła. Pokażę wam jeszcze raz. Yy, i, i dlatego auto nie odpala. Po jakimś tam czasie postanowiłem, że napiszę do, na grupie do jakiegoś tam pana, który ma też kijankę. Napisałem ogólnie do dwóch osób i poprosiłem o filmik albo zdjęcie, żeby pokazał mi, czy to, czy u niego pedał idzie do końca do tego ogranicznika. I oczywiście dziękuję ślicznie, możliwe, że to oglądnie. Tak więc wysłał mi to zdjęcie, no i się okazało, że pedał nie idzie po prostu do tego ogranicznika tak, jak powinien iść. Cały czas brakuje mniej więcej centymetr, półtora centymetra do tego, żeby pedał sprzęgła doszedł do ogranicznika, do tego miejsca, gdzie powinien. Zdarzyło mi się to parę razy na jakimś parkingu, gdzieś, gdzie się zatrzymałem, zgasiłem się auto, odpaliłem. No i w końcu myślę, że coś jest chyba nie tak. Przecież to jest nienormalne. Podkleiłem sobie filca, dość grubego. Tutaj Wam też pokazuję, jak to wygląda. I no wiadomo, że jeśli podkleję, no to pedał, ten guzik się wciska troszeczkę głębiej i auto będzie mi odpalać. Ale od razu pojechałem do tego mechanika, co mi robił sprzęgło i powiedziałem, że coś jest z tym autem nie tak, bo nim się nie da jeździć. No to powiedział, że mam zostawić auto na godzinkę, że mi wyreguluje, bo prawdopodobnie chodzi o regulację, pomimo tego, że w układzie hydraulicznym nie da się tego wyregulować, bo to jest jednak układ hydrauliczny. Jedyne, co da się wyregulować, to to, że można ten guzik troszeczkę mm, przesunąć do przodu, ale dalej pedał sprzęgła nie będzie szedł do końca. I pytam się, czy to jest możliwe, że po prostu łapa była popsuta. Powiedział, że sprawdzi i żebym przyjechał tam na tą godzinkę. No okej, zostawiłem to auto na godzinę. Nikt mi nie odzwania. Po pracy postanowiłem, że tam pojadę, no bo jednak to osiem godzin minęło ponad. I I zapytam, co jest. Wchodzę do tego pana i on mówi mi od razu, że, że łapa jest do wymiany. Tak więc ja tak od razu sam z siebie pytam, dlaczego teraz mi o tym mówi, skoro e, ja oddałem auto z wyjaśnionym problemem i wymienili mi tylko sprzęgło i, i powiedzieli, że jest ok. No w ogóle powiem wam coś, co was normalnie może rozwalić. Nawet nie wjechał pan do garażu, auto stało w tym samym miejscu, zostało podstawione. Powiedział, że otworzył maskę, zobaczył na łapę i że pierwsze co to łapa. Więc ja w tamtym momencie zapytałem się, dlaczego wtedy, jak oddawałem auto i mówiłem, że jest problem, nie powiedział mi, że to jest łapa i nie sprawdził tego. No bo łapa jedna na tysiąc się psuje. Ja okej, tak? Jeśli jedna na tysiąc, no to trzeba było ją sprawdzić. Szczególnie, że wystarczyło ponoć otworzyć maskę i widać było, że jest łapa popsuta. A wymienione zostało sprzęgło, które było czterdzieści tysięcy kilometrów wcześniej wymieniane. Mniejsza z tym, nie chciałem się tam z nimi ani użerać, ani nic. Zapytałem się po prostu, jak rozwiążemy problem. Dogadaliśmy się tak, że po prostu wymienią mi tą łapę. Przyczyną prawdopodobnie była łapa, dowiemy się, dowiem się jutro, a wy prawdopodobnie za kilka sekund, zaraz po tym. A słuchajcie jeszcze, jeśli podobają wam się takie filmiki, zostawcie łapkę w górę, jeśli byłem pomocny, subskrypcję, a na pewno jak będzie się coś działo, to zobaczycie ich więcej. Zapraszam dalej. Cześć, jest poniedziałek, auto mam już odebrane, myślałem, że będzie gotowe w piątek, ale niestety panowie nie dali rady zrobić, obojętne. Najważniejsze, że jest i że działa jak trzeba. I już wam mówię co i jak. Ponownie siadam na fotelu, na którym dobrze mnie widać, z którego już mnie znacie. Słuchajcie, nie będę przeciągał, bo film z tego, co już montowałem, widziałem, że ma troszeczkę, dlatego że chciałem e, poopowiadać. Łapa sprzęgła, która była powodem tego, że te sprzęgło nie działało jak powinno i że sprzęgło nie szło do pozycji, w której powinno iść, czyli powinno iść do samego końca, aż do tego ogranicznika. Tutaj pokażę Wam, jak one szło w tamtym momencie, jak było popsute, że nie dochodziło do końca, do ogranicznika, że nie wchodził ten guziczek od, um, od włączania auta, ten sensor, że nie wchodził, nie dało rady odpalić auta. A tutaj teraz jak to działa właśnie w tym momencie. I że to teraz działa, a nie, że wtedy ponoć działało i było wszystko ok. Łapa wymieniona. Niby jak pan przyłożył tam łapę do łapy, to było widać, że jest coś nie tak. Gołym okiem ponoć nie. Chociaż jak ostatnio byłem, wziął auto na godzinę, żeby sprawdzić, tam poustawiać, to niby otworzył maskę i powiedział, że Że tam łapa jest popsuta. Nie wiem, mniejsza z tym, co tam było, co, co tam się działo. Najważniejsze, że nic się nie popsuło więcej i najważniejsze, że teraz działa jak trzeba. Łożysko, które było w sumie wsadzone ostatnio już. Cały zestaw, który kupiłem teraz, był z łożyskiem, pomimo tego, że było one wymieniane miesiąc temu. Wrzuciliśmy i tak tamto. Tamto było z Valeo, oryginalnie pakują też Valeo, więc czemu nie? Jak zauważyliście, może łapa jest przecięta, jest w dwóch częściach i już Wam mówię dlaczego. Jest ona przecięta ze względu na to, że fabrycznie Kia wyszła z usterką. Taką usterką, że nie była to do końca usterka, po prostu był to, nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Główka śruby była urwana od samego początku, latała w sprzęgle. Została ona wyciągnięta przy robieniu sprzęgła na sto czterdziestu tysiącach. I w sumie się wtedy zastanawialiśmy, skąd była ta główka. No i mniejsza z tym, teraz chcieli odkręcić łapę i niestety nie szło jej odkręcić, ale nie ma problemu, łapę można przeciąć w połowie i ona zejdzie po prostu. Szczególnie, że nie była do odzysku, tylko była do kosza. Przecięta na pół, jak widzicie, tutaj nie ma główki, a to się wszystko trzyma. I tu druga część łapy. No i dobra, i co wam jeszcze mogę powiedzieć? Działa jak należy i mam nadzieję, że jeśli ktoś z was miałby odpukać taką usterkę, że ten filmik mu pomoże. Słuchajcie, jeśli przydał wam się ten filmik, jeśli podobają wam się takie filmiki, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a jeśli cokolwiek kiedyś będzie, to na pewno pojawi się dużo, dużo więcej i was o tym poinformuję. Dzięki, że jesteście i na razie. Siemanko!